Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj Wam pokażę ciekawe użycie czasu Present Perfect. Jak to zrobił native speaker. Nam, Polakom, również nauczycielom, ciężko jest wpaść, żeby właśnie w takim momencie użyć czasu Present Perfect. Mianowicie Brytyjczyk mówił, że dzisiaj jest zimno, tam mówi, że jest minus 10. No i dodaje, jeśli mieszkasz w UK, no to wiesz, jak drogie jest ogrzewanie. No i my teraz musimy użyć czasu teraźniejszego, stricte teraźniejszego, tak? Jak drogie jest ogrzewanie. No bo nie powiem, jak było. No ale my w Polsce mamy do dyspozycji tylko jeden czas teraźniejszy, a oni dwa. Bo present perfect, jakby nie było, jest też czasem teraźniejszym, tak? Jest present w nazwie. Present perfect. No i on właśnie w tym zdaniu, jak drogie jest ogrzewanie, użył czasu present perfect. I teraz dlaczego? Gdyby powiedział czasem ogólnie teraźniejszym, tym takim najpopularniejszym, czyli is expensive, to by znaczyło, że zawsze jest drogie. A on nie to chciał powiedzieć. On tam, zobaczycie, za chwilę wam pokażę, powie how expensive heating has been i kropka. I co zrobił? Połączył przeszłość tą ostatnią z teraźniejszością, bo jak wiemy, te koszty energii bardzo wzrosły w ostatnim czasie. I on to chciał powiedzieć, nie że zawsze, no bo być może te koszty, miejmy nadzieję, spadną. On powiedział, że w tym i my byśmy musieli coś dodać, na przykład jak ostatnio jest drogo, albo ostatnimi czasy jest drogo. On tego nie musiał zrobić. On użył właśnie czasu present perfect i tyle. Ok, przenieśmy się przed ekran. Ok, i to jest ten Brytyjczyk, mówi, że jest zimno. It's actually minus 10 here tonight, czyli dziś wieczorem jest minus 10.
You can probably see from my attire, it's minus, well, you can't see from my attire, but it's actually minus 10 here tonight. And if you live in the UK, you'll know
No i dodaję, if you live in the UK, tak, czyli jeśli mieszkasz w UK,
how expensive heating has been.
you'll know, będziesz wiedział how expensive heating has been i kropka. No to akurat może nie było kropki, bo on dodaje kolejne zdanie, łącząc spójnikiem so.
So we're trying to keep warm.
So we are trying to keep warm, więc próbujemy, żeby było nam ciepło. I jeszcze raz całość.
Can't see from my attire, but it's actually minus 10 here tonight. And if you live in the UK, you'll know how expensive heating has been.
How expensive heating has been. No i można by tu dać właśnie kropkę, tak? Więc jakbyśmy chcieli to przetłumaczyć z polskiego na angielski, no to byśmy raczej, przynajmniej by nas kusiło, żeby powiedzieć how expensive heating is.
Albo rzeczywiście dodać ostatnio, przypomniałoby nam się recently i wtedy być może byśmy się domyślili, no trzeba użyć present perfect. Ale on tego nie zrobił, a i tak użył present perfect. Dzięki, trzymajcie się.